Przed stworzeniem, jak to jest opisane w jeden Księdze Rodzaju, gdy było to jeszcze ukryta tajemnica w analisach niebiańskich, w starożytnych stronach Biblii rozgrywa się intrygująca historia, która pojawia się w szóstym rozdziale Księdze Rodzaju i Księdze Joba, ujawniając tajemnicze szczegóły o synach Bożych i Nefilima. W Książce Joba przedstawiono tajemnicze postacie, które do dziś uwięziły i męczyły czytelników. W tym starożytnym tekście spotykamy człowieka o imieniu Jób, który mieszkał w U S S, odległym i tajemniczym kraju. W wyniku dobrego życia pełnego błogosławieństw Jób utrzymywał dyscyplinowane relacje z Bogiem, starając się żyć sprawiedliwą egzystencją. W spokojnej monotonii swojego życia Jób cieszył się życiem cnoty. Jednak w okrutnym zwroteniu losu stracił wszystko, co posiadał, wsunąc go w otchłań cierpienia i rozpaczy. Strach go gęcił, czyniąc go gorzkim i niepokojącym, aż w jego sercu wzbudziło pragnienie konfrontacji z Bogiem i protestowania przeciwko swemu surowemu przeznaczeniu. Po trzydzieści sześć szczerych błaganiach Jób otrzymał możliwość spotkania ze Stwórcą. W tym kluczowym momencie jesteśmy wprowadzeni w kosmiczną podróż, gdy Bóg pyta Joba o jego obecność w poranku stworzenia. W rozdziale trzydzieści osiem Księgi Hioba, wersety cztery siedem czytamy: Panie odpowiedział Jobowi z burzy. Jestem Bogiem, tylko ja, z którym walczysz, wiem wszystko o tobie. Słyszałem twoje argumenty, a teraz będę mówił. Gdzie byłeś, gdy założyłem ziemię? Powiedz mi, jeśli rozumiesz. Kto wyznaczył jej wymiary? W rozdziale trzydzieści osiem Księgi Joba, oddziały cztery do siedem tego tekstu biblijnego, czytamy. Panie odpowiedział Jobowi z burzy, jestem Bóg, jestem potężny, a ty mnie zapytałeś. Gdzie byłeś, gdy założyłem podstawy ziemi? Job trzydzieści osiem, cztery, cztery, pięć, Noroswe nadal dalej. Kiedy razem śpiewały gwiazdy porannej i wszyscy synowie Boży krzyczyli. W Biblii, w szczególności w Ewangelii do Jakuba, w rozdziale trzydzieści osiem, wersety cztery do siedem, czytamy: Kto ten, który bez wiedzy zakrywa moje rady, mówi do Joba. Zbierzcie się, wszyscy mądri mężczyźni i kobiety, i posłuchajcie mnie. Kto z was ma jakieś pojęcie, o czym mówię? Gdzie byłeś, gdy założyłem podstawy ziemi? Powiedz mi, jeśli rozumiesz. Oto możliwa alternatywna wersja. Bóg przemówił do Joba w burzy. Kto się śmiał zakryć moje rady bez wiedzy?
Chodź, zbierzmy wszystkie i posłuchajmy moich słów. W rozdziale trzydzieści osiem Księgi Hioba, w wersetach cztery do siedem, czytamy: Panie mówił do Hioba z burzy: kto to jest, który mroczy rady słowami bez wiedzy? Zbierz się i postaw swoją sprawę przed mną. Jeśli w twojej ręce jest grzech, wyłóż ją, a ja zobaczę, jaki zły czyn popełniłeś. Oświadcz, proszę, i weź mój udział w swojej sprawie i położ na mnie ręce. Jeśli jesteś bezgrzeczny, wybacz mnie i sprawdź mnie, a ja postawię moją sprawę w twoich rękach. W rozdziale trzydzieści osiem, wersety cztery do siedem czyta się następująco. Eliasz wyruszył wiatr w niebo. Eliasz przyglądał się i krzyczał: Ojcze mój, matko, syn Szafata, wozby Izraela i jego koni. Ale Eliasz nalegał: z życiem Pana i życiem twojej duszy nie opuściłem cię. I poszli razem. I pojawił się im ogniowy wóz i konie ognia, które oddzielili je od siebie. I Eliasz wyruszył w wiatr w niebo. Eliasz przyglądał się i krzyczał: Ojcze mój, matko, syn Szafata, wozby Izraela i jego koni. A on upadł na twarz, upadł na ziemię, wziął się za garnitur swoich dwóch nóg i wkręcił się Elizeusza, a potem wrócił do Elizeusza, który wyruszył z jego szczytów. W rozdziale trzydzieści siedem, czterdzieści cztery, wzajemne, niebo wraz z niebem, Eliasz wraz z nimi, a Eliasz wraz z nimi, wraz z nimi, wraz z nimi, wraz z Eliasz czarował się z ziemią i Eliasz wraz z nimi, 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 wraz z Eliasz czarował z ziemią i Eliasz, i wraz z nimi, z nimi wraz z Eliasz, Eliasz.